Mówi pani coś nazwisko Cezary Pazura?
Tak. Miałem kiedyś jednego czarka. Taki, ale on był zupełnie bez pazura, także.
W końcu pani trafiła, tak.
Ale powiem, powiem, powiem panu, mameja taka, pak, mameja taki nudziarz, takie, ta, takie, taka melepeta, no panie.
Dlaczego?
On, on co chwilę tylko to, to windsurfing, to skakanie ze spadochronu, to wyjeżdżanie Mediolan, Paryż, Sieradz, no to nuda to jest, to jest. To nic, ja to powiem panu, ja potrzebuję takie, takiego faceta, który we mnie wywoła jakiś dreszczyk emocji, jakiś taki, wydobędzie ze mnie jakąś taką głębię, jakieś takie, wstrząśnie mną emocjonalnie, tak mnie, tak mnie emocjonalnie wyczochra. Taki to tak.
To wie pani co? To właśnie o kimś takim mówimy.
O.
Drodzy państwo, po raz pierwszy w Lidzbarku Warmińskim Cezary Pazura!
O.
Samoobsługa! <laughs> Dobry wieczór Państwu! Ale patrzcie, ale to jest jazda, to jest jazda. Zapowiada mnie naj, najlepszy kabaret w Polsce, Neonówka. Patrzcie, a wiecie, co znaczy być najlepszym? Jak już jesteś najlepszy, cholera, to co potem masz robić? No nie wiadomo, nie? Ale spokojnie otwierają się nowe rynki. Ukraina, Rosja. <laughs> I jedziemy. Nie, proszę Państwa, ja tak przyjechałem na chwilę, tak się chciałem podzielić. Mam taką refleksję, wiecie, no takie mam wrażenie, a wrażenie, no wiadomo, zawsze jest mylne. Słuchajcie, nie uwierzycie. Mam wrażenie, że się starzeję. <laughs> Znaczy, no, nie, no ja wiem, że nie widać. I, i... No nie, nie, sorry, no nie mówcie, że widać. Nie, bo, nie, bo ten mój, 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 ten chirurg plastyczny, on szalał. On zamiast mi botoks wstrzyknąć w te dolinki, to mi w górki wstrzyknął, no. Ja do domu wracam tak. Dziecko przerażone mówi, tatuś, co ci się stało? Masz takie paski jak zebra na cole. I co ja miałem dziecku powiedzieć, że co? No wiesz, bo tatuś się całe życie dziwi. To teraz jak mi, to teraz mi dobrze wstrzyknie mi wypleść dziazdwi, to co powiem dziecku? Że się przestałem dziwić? Ja z drugiej strony powiem wam, dzisiaj sobie tak chodzę, może ciało w tym wieku już nie to, wiesz. Ale powiem wam umysł, patrzcie jak umysł faceta w moim wieku to jest coś genialnego, to coś absolutnie perfekcyjnego. To jest, to jest przenikliwość, to są zasady dedukcji. Dzisiaj, przykład z dzisiaj, chodzę sobie po Lidzbarku Warmińskim, tutaj u was po Starym Mieście, czyli po całym mieście.
Chodzę. No co? Słuchajcie, i patrzcie, jak umysł działa przenikliwie, jako to jest zasady dedukcji. Spotykam cygankę i ona mówi tak, panie Pazura, panie Pazura, powróżyć? Czyli, a patrz jak, patrz jak działa umysł, patrz jak działa umysł. Czyli dedukcja poznała. Zobacz jak działa umysł, nie? Czyli dedukcja ma telewizor. Czyli dedukcja ciekawe czyj. Patrz jak działa umysł. I ona, i ona mówi tak, panie Pazura, za dwadzieścia złotych panu wywróżę, ile pan będzie żył. Za dwadzieścia złotych. No to ja jeszcze dwie dychy mówię, kurczę, najwyżej wieczorem nie zaszaleję. I ona za dwadzieścia złotych mówi tak, panie Pazura, będzie pan żył dziewięćdziesiąt sześć lat. Widzicie? A jakbym pięć złotych dorzucił, to bym do setki dociągnął. Patrz jak działa umysł. Dedukcja, czyli, czyli wniosek? Nie wolno oszczędzać na zdrowiu. Słuchajcie, mam córeczkę pięć lat, księżniczka moja kochana. Ona teraz była na wakacjach, no są wakacje u moich rodziców, czyli u swoich dziadków. Państwo, którzy jesteście dziadkami, bierzecie czasem y, dzieci na przechowywanie? Tak? No. Powinni wam zabronić! Ustawa powinna wyjść! Cholera, dziecko wraca od dziadków! Od moich rodziców! A, o, a ojciec mój, ojciec, ojciec, ojciec mój, cholera! Nauczyciel emerytowany z sześćset siedemdziesięciopięcioletnim stażem pracy. Przegiąłem, bo się wpieniłem. Ona mi wraca od dziadka, ona i tak pije kompocik. Mówię, co ty robisz? Dziadek mnie nauczył. No nie, no nie. No nie mówcie, że was to śmieszy, no. No mnie to nie śmieszy, jak mnie przedszkolanka teraz tak wita. No w ogóle mi, coraz mniej rzeczy mnie śmieszy, jak Boga kocham. A powiem wam szczerze, wiecie co? Jak dzisiaj był ten deszcz, to się zacząłem cieszyć. Tak. A wiecie dlaczego? Powiem wam to dzisiaj w oczy, drogie panie. Dlatego, że ja, Cezary Pazura, tu przysięgam wam, jak tu dziś stoję na tej świętej ziemi lidzbarsko-warmińskiej. Ja, Cezary Pazura, cieszę się, że zima w naszym kraju trwa dziewięć miesięcy. Tak! Bo ja widzę, co się z wami dzieje, dziewczęta. Jak tylko jeden promień słońca wyskoczy zza chmur, tylko się troszkę cieplej zrobi, co się z wami dzieje? Co się z wami dzieje? Od razu nogi gołe! Dekolty do kostek! Że widać! Gwoździe w pępkach! Wytatuowane jaszczurki uciekające ze stringów! Matka! Jak można zwierzę w majtkach dusić? Dlatego uciekają!
Proszę bardzo, dziewczyny, jeżeli nie chcecie, żeby się na was gapili, za wami oglądali, proszę bardzo, ubierajcie się jak kobiety arabskie. O Jezus, przegiąłem. Ole mnie poniosło. Ale powiem wam z drugiej strony, słuchajcie, jakby nasze dziewczyny ubierały się jak kobiety arabskie, panowie, wyobraźcie sobie, tak byście się za babkami oglądali. Wszędzie jajko z niespodzianką. Nie, ale z drugiej strony, słuchajcie, nie, panowie, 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 zahaczam pewien temat naszej naiwności. Czy wiecie co? Tak, niektórzy są na wczasach, niektórzy balują, ale są ludzie, którzy pracują. Mój kolega cały czas musi teraz, całe wakacje pracuje w Warszawie, siedzi bidulek, skwar, wszystko, siedzi. I mówi do mnie, Cezary, ty wiesz, moja żona jednak pozwoliłem jej, niech jedzie z koleżanką do Juraty na tydzień. I wiecie, co się stało? On znalazł w jej torebce prezerwatywę. Ja mówię, matko, no i co teraz? On mówi, widzisz, jak mnie kocha? Cały czas wierzy, że dojadę. Panowie, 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 to jest, to jest, naiw, to jest naiwność, która, która naprawdę, która gorzko, gorzko smakuje. Ja ostatnio przeczytałem, na, słuchajcie, przeczytałem, że Polacy coraz gorzej mówią po polsku, a młodzież w ogóle nie mówi po polsku. Czy wiecie, że naukowcy w tej chwili to określili, że młodzież w Polsce posługuje się językiem ogrodniczo-pszczelarskim? <laughs> Ja, ja, ja też się śmiałem, mówię, no jak, jak ogrodniczo? Jest taki język ogrodniczo-pszczelarski. Ja byłem na molo w Sopocie ostatnio i patrzę, rzeczywiście chodzą po molo takie trutnie i bzykają non-stop. Cały czas. Bzz, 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 bzz. Oglądają się za odwłokami. Bzz, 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 bzz. I do dziewczyn, no jak? Pszczółki zapylamy. A dziewczyny, dla nas miodzio. Przecież ja to widziałem! A ja byłem z moim kolegą, słuchajcie, na, na, na molo. No wrażliwy, delikatny, naiwny chłopak. Chłopak, chłopaczyna w moim wieku. Znaczy, dychę starszy. On jak to zobaczył, tak się napalił, że nie wytrzymał. Mówi tak, Czarek, ja też tak chcę, jak ci młodzi, Czarek. Ja też tak chcę. Ja mówię, uspokój się! Siwa pało! Ale nie wytrzymał. Wyskoczył do dziewczyny na oko takich dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć lat i tak jak ci młodzi, podszedł do niej, wdech, szpan na klatę, zeszło w dół i mówi do niej językiem ogrodniczo-pszczelarskim. Chciałbym być ogrodnikiem i uprawiać kwiat twego sekretu. I dziewczynę wmurowało, wie? On to wziął za dobrą monetę i jedzie dalej językiem ogrodniczo-pszczelarskim. A zalisz poletko twe odłogiem leżące, nijakiej rekultywacji nie zaznawszy, orki a dżdżu nie potrzebuje. Dziewczyna w szoku mówi, Heniu, pogięło cię? Co ja mam ci krus wypłacić?
Dlatego, panowie, wakacyjny apel do wszystkich mężczyzn. Chłopie, jak nie wiesz, jakim językiem zagadać do baby, zamykaj oczy i jedziesz braillem.